Witam wszystkich, z tej strony Krzysiek, firma remont for you. Trzecia część filmu z cyklu e, sufit podwieszany, dwukrotnie płytowany. Zapraszam do oglądania. Odkąd siedzę tylko w tym zawodzie, czyli w wykończeniówce, od zawsze można powiedzieć praktykowałem podwójne płytowanie. Czy to były ściany, czy to były sufity, czy to były przedścianki. Mój były pracodawca, jeszcze jak pracowałem na etacie, stawiał bardzo dużą, duży nacisk na jakość wykonywanych prac, na szkolenia i tak dalej, i tak dalej, na narzędzia. I stąd też nawyki, które przyniosłem z tamtej firmy, stosuję w swojej firmie. Podwójne płytowanie, co to takiego? Chodzi generalnie o to, żeby nakręcić podwójną warstwę okładziny z płyt kartonowo-gipsowej, czy to będzie na sufit, czy to będzie ściana, czy przedścianka. Chodzi o to, że standardowo większość firm, większość ludzi płytuje takie sufity na przykład pojedynczo. My płytujemy podwójnie. Nie zawsze to ma miejsce, bo jeżeli chodzi na przykład o jakieś sufity w blokach, czy jakieś tam na stropach betonowych i tak dalej, i tak dalej, odpuszczam tą drugą płytę, ale jeżeli jest temat związany na przykład z konstrukcją drewnianą, gdzie ta konstrukcja może delikatnie sobie zapracować, może się wygiąć, może na przykład gdzieś tam się skurczyć, rozszerzyć i tak dalej, ja preferuję podwójne płytowanie. Czy to są skosy na przykład na poddaszu, czy to są sufity, ścianki, bezapelacyjnie zawsze podwójnie. Czy to są bloki, czy, yy, czy na przykład nowe budownictwo, zawsze robię ściany działowe, podwójnie płytowanie, ale w tym wypadku skupię się tutaj na suficie. Teraz tak, podwójne płytowanie. Chodzi o to generalnie, żeby pierwszą warstwę płyty, inaczej, drugą warstwę płyty na naszym suficie nakręcić w taki sposób, żeby nasze łączenia mijały się naprzemiennie. Coś na zasadzie wiązania cegieł w murze. Za chwilkę wezmę sobie kamerkę, narysuję Wam, jak to mniej więcej powinno wyglądać. Na razie kilka słów powiem Wam o zaletach takiego rozwiązania. Pierwszą podstawową zaletą jest akustyczność, czyli te sufity podwójnie płytowane mają znacznie wyższą, są znacznie jakby większą przegrodą akustyczną niż sufity pojedynczo płytowane. To jest raz. Druga rzecz, taki sufit jest o wiele sztywniejszy niż pojedynczo płytowany. Jest, nie występują w nim takie naprężenia pod tytułem na przykład spowodowane właśnie tymi na przykład ruchami belek i tak dalej, i tak dalej. Naprężenia przenoszone są na drugą płytę i, że tak powiem, przez to, że mamy mijankę na naszych łączeniach, ten sufit jest sztywniejszy, powoduje to, że nasze, nasze sufity po prostu nie pękają.
Możemy zrobić super ekstra sufity yy, zgodnie z technologią, używać dołączeń na przykład Vario, yy, Uniflotów, czy tam Semina i tak dalej, i tak dalej, czyli mas dedykowanych dołączeń, ale jeżeli na przykład drewno nam zapracuje, no to nie ma siły, yy, gdzieś tam zawsze może pojawić się naprężenie i w wypadku yy, dalszych, że tak powiem, dalszych rzeczy pojawia się pęknięcie. Żeby tego uniknąć, tak jak mówię, podwójne płytowanie dla mnie osobiście e, podstawowa rzecz, jeżeli ja oferuję e, swój produkt, swoją usługę klientom, no to zazwyczaj staram się po prostu nakierować na takie tory, żeby to było podwójnie zapłytowane. I ja wiem, że tutaj grono, grono ludzi teraz powie na przykład, że to jest naciąganie klientów na koszty i tak dalej, i tak dalej. Zanim zaczniecie pisać komentarze, wysłuchajcie mnie do końca. Po pierwsze, jeżeli kogoś naciągam, to tylko siebie, bo ja sprzedaję taki produkt, na którym pracuję. Czy jeżeli na przykład kupujemy chleb, to pytamy się piekarza, z jakiej on to robił mąki, ile mąki dodał, dlaczego tak, dlaczego a nie inaczej, w jakiej temperaturze wypiekał? No nie. U mnie klient, jeżeli przychodzi, ja robię ofertę, robię kosztorys, na przykład tyle i tyle pieniążków kosztuje metr kwadratowy sufitu dwukrotnie płytowanego z materiałem i ja muszę tak wycelować z ceną, żeby jednocześnie być konkurencyjny w stosunku do firm, które robią na przykład pojedyncze płytowanie oraz po prostu tak wycelować, żeby jeszcze na tym wszystkim zarobić, żeby też ludzie mieli pracę, pieniążki i tak dalej, żeby jeszcze coś dla mnie zostało. Taka jest moja filozofia, robię roboty z materiałem, tak jak powiedziałem wcześniej, czyli jedyna osoba tutaj narażona na koszty to jest właśnie ta, która stoi przed kamerą. Teraz tak, biorę kamerkę, przerysuję Wam mniej więcej wiązanie tych płyt. Zaznaczę jeszcze, że na sufity preferuję płytowanie z płyt dwumetrowych. Dlaczego? Ponieważ profile roz-, rozkładamy co pięćdziesiąt centymetrów i pierwsza warstwa płyty praktycznie zużywamy, można powiedzieć, co dwa metry łączenie, czyli na przykład docinamy płytę metr i dwa metry. Na drugiej warstwie płyt docinamy pięćdziesiąt centymetrów i metr pięćdziesiąt. Łączenie nie ma prawa trafić jedno w drugie. Do wkrę-, do płyt pierwszej warstwy używamy wkrętów trzy i pół na dwadzieścia pięć milimetrów. Do drugiej warstwy, przepraszam, do, tak, do drugiej warstwy używamy wkrętów trzy i pół na trzydzieści pięć milimetrów. Także tak to wygląda, tyle z moich podpowiedzi. Przechodzę do rysunku. Dobra, narysujemy sobie sufit, mniej więcej spróbuję odwzorować ten, który mamy tutaj akurat w pomieszczeniu. I teraz tak, profile Rozłożone są co pięćdziesiąt centymetrów, załóżmy, yy, prawda? Pierwszą płytę zaczyna na przykład z tej strony, daję sobie dwa metry, następnie yy, załóżmy, że wychodzi tam kolejne dwa metry, tak? Yy, następna warstwa w pojedynczym płytowaniu jest przesunięte o połowę, czyli mamy metr, dwa metry i końcówka metr. W przypadku, tu jest akurat troszkę mniej, ale uprościmy, że to jest cztery metry, tak? Tak wygląda pierwsza warstwa. Następnie znowuż lecimy sobie dwa metry i tak dalej, i tak dalej. Teraz na łączeniu nie ma możliwości tutaj popełnienia błędu, jeżeli będziemy w ten sposób docinać, dlatego, bo te, te łączenia oczywiście no nie robimy sobie po kolei. Teraz tak, druga warstwa płyty, jaka yy, będzie nakręcana, czyli ta właśnie to, co yy, zalecam, czyli drugą warstwę płyty nakręcamy metr pięćdziesiąt. Tutaj, zobaczcie, nie przechodzimy na sześćdziesiąt centymetrów, przykładowo o połowę się cofamy. Tutaj moim zdaniem nie ma sensu yy, obcinać fazy, bo i tak, yy, że tak powiem, nie kręcimy się do profili przyściennych, nic tutaj nam się płyta nie wyłamie i tak dalej, i tak dalej. Pierwsza płyta metr pięćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów, następnie kładziemy sobie dwumetrową na sześćdziesiąt centymetrów i kończymy sobie półmetrówką. Czyli mamy takie połączenie. Teraz spróbuję, spróbuję pogrubić tę linię, żebyście widzieli mniej więcej, że to jest podwójne płytowanie. I teraz następna warstwa płyty, czyli następny rząd, to jest pięćdziesiąt centymetrów, dwa metry. Zobaczcie, tu przechodzimy, znowuż nie trafiamy, nie trafiamy w to wcześniejsze łączenie. Tak, dwa metry i końcówkę metr pięćdziesiąt. I później proces powielamy, tak? Czyli znowu zaczynamy od stu pięćdziesięciu. Tak, przypominam, że to jest nasza pierwsza płyta tutaj, trochę się zmazało. I dwa metry kończymy pięćdziesiątką. Czyli tak mniej więcej powinno wyglądać przewiązanie, przewiązanie naszych płyt na naszym suficie. Sprawa ze ścianami jest troszeczkę inna, ale to wytłumaczę przy jakimś filmie ze ścianami, bo akurat szykuje mi się mała ścianka, to na pewno ją pokażę i na pewno więcej coś powiem. Tak powinno wyglądać nasze yy, płytowanie podwójne, czyli nasza druga warstwa. Żadne łączenie nie przechodzi na siebie i wtedy podczas szpachlowania czy jakiś tutaj rys, yy, te naprężenia nie są tak bardzo przenoszone na tą ostatnią warstwę yy, i po prostu no, w efekcie mamy spokojną głowę, to nie pęka. Także mam nadzieję, że rysunek jest czytelny i za chwilkę jeszcze powiem kilka słów, bierzemy się do roboty.
Dobra, podstawy znacie. Mam nadzieję, że rysunek w miarę jakoś tam mi wyszedł. Teraz tak, jeszcze kilka podpowiedzi z mojej strony. Sufit dwukrotnie płytowany, o ile mnie pamięć nie myli, kiedyś to zasłyszałem na jednym szkoleniu, czy to Knaufa, czy Rigipsa, ma atest P P O S na pół godziny odporności ogniowej, nawet jeżeli to są zwykłe płyty. Także jeżeli się mylę, to po prostu poprawcie mnie w komentarzach, ale z tego co pamiętam ze szkoleń, tak też to wychodziło. Są różne systemy sufitów podwieszanych, tak? Mamy sufity właśnie jakieś tam przeciwpożarowe, mamy sufity na esach, mamy sufity na przykład bezwieszakowe i tak dalej, i tak dalej. Nie będę tutaj omawiał po kolei tych wszystkich technologii, dlatego, bo po prostu braknie nam czasu. Postaram się po prostu po kolei gdzieś tam mniej więcej omawiać to przy najbliższych okazjach. Ale generalnie chodzi o to, jeżeli chcemy zachować ten nasz atest P P O S, to y, pierwsza warstwa płyty nakręcona y, na samym początku, czyli w naszym przypadku te takie dwumetrówki i metrówki, powinna być wyszpachlowana. Z dwóch powodów, tak jak mówię, pierwszy powód to jest atest P P O S. Zawsze y, gdzieś tam na budynkach użyteczności publicznej y, strażacy, czy tam kierownicy, inspektorzy i tak dalej, i tak dalej zwracali na to y, bardzo dużą uwagę i pilnowali nas, żebyśmy to robili. Y, A druga sprawa jest taka, że y, jeżeli trafimy włączenie tej naszej pierwszej warstwy, jak będziemy kręcić drugą, drugą warstwę naszej płyty, to po prostu jeżeli to połączenie nie będzie wyszpachlowane, a jest zagłębione i przychodzi na przykład sobie tutaj nasza płyta, wyobraźcie sobie, że to jest płyta, a, a moje ręce to jest yy, yy, łączenie płyt, te oryginalne, czyli te zagłębione. Kręcąc tutaj wkręta, ta nasza płyta po prostu poddaje się do tego połączenia. Przy sufitach nie ma to aż takiego większego znaczenia, ale przy ściankach czasami to wychodzi. Z tym, że my i tak płytujemy, znaczy szpachlujemy wszystko po całości, także no powiedzmy niwelujemy jakieś te takie niedoskonałości i tak dalej, i tak dalej. Także to chyba tyle. Zapraszam, zapraszam na timelapsy, jak coś to jeżeli macie tam wolne kilka minut, czy tam nie wiem, no myślę, że będzie to trwało z pięć czy sześć, nie wiem jeszcze jak to tam zmontuję. Zobaczcie sobie, po kolei będę pokazywał, jak to płytuję i na co zwrócić uwagę. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której nie mówię, to połączenie ścian murowanych z sufitem. Słuchajcie, jeżeli na przykład tutaj był znak zapytania, nie, robi, nie wiedziałem, czy będziemy robić gładzie, gładzie, teraz już wiem, że będziemy robić. Wcześniej w innych pomieszczeniach wkleiliśmy sobie taśmy ślizgowe i robiliśmy połączenie ślizgowe, bo ja nie wiedziałem, kto przyjdzie po nas. Czy będzie wklejał taśmy tuft tape na narożniki, czy nie. Moje zdanie znacie, jeżeli nie widzieliście filmu, to karta wysuwa Wam się od góry. Ja stosuję na połączenie ścian tak zwanych masywnych z sufitem podwieszanym taśmy tuft tape. Jest to dla mnie połączenie bardzo sprawdzone. Mija się to troszeczkę z technologią, że że nie powinno się takich ścian łączyć na sztywno i tak dalej, ale ja po prostu od lat tak robię i nie mam żadnych, że tak powiem, reklamacji, gwarancji. Akryl w narożnikach nie jest popękany, na upartego nawet jeżeli to ładnie wyszpachlujecie, nie potrzebujecie akrylu. Także jeżeli bym robił połączenie ślizgowe, to pamiętajcie o naklejeniu taśmy ślizgowej na brzegi i dopiero zacznijcie sobie płytowanie. Także to tyle z mojej strony, zapraszam na timelapsy. Jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, na dole w opisie macie link do mojego drugiego kanału, Chris Maker. Jeżeli możecie, to tam zasubskrybujcie ten kanał. Niedługo będą się pojawiać filmy z moich rzeczy, które będę tworzył w garażu oraz, oraz jakieś tam timelapsy. Bardzo ważne są dla mnie subskrypcje, żeby się rozwinąć na tym kanale, więc jeżeli tylko możecie, nic Was to nie kosztuje, a mi yy, bardzo ułatwi, ułatwi sprawę rozwijania się też na drugim kanale. Także jeżeli może, możecie, zajrzyjcie w opis, kliknijcie, kliknijcie suba na drugim kanale yy, i to tyle. Zapraszam na timelapsy, pozdrawiam, do zobaczenia w kolejnej części z tematem szpachlowań Q jeden. Cześć.